Postraszycielka.
Agentko Smith, to zbyt niebezpieczne. Musimy się ewakuować.
Czy ty mnie namawiasz do ucieczki, oficerze Jones? Po tym, jak straciłam całą rodzinę, przyjaciół, nawet mojego ukochanego psa Niuchacza? Nigdy nie chcę już uciekać! Nie mam zamiaru nigdy więcej się bać! Zmierzę się z tym czymś, a potem...
Cięcie!
Przepraszam cię, Milen.
Milen, nakręciliśmy już dziesięć dubli i nadal nie mamy ani jednej sceny.
Dokładnie czternaście, ale kto by liczył.
Ja przepraszam was. Tym razem na sto procent będzie już lepiej, obiecuję.
Ktoś chce herbatki?
Grasz bohaterkę ze specjalnej jednostki. Nie możesz tak bez powodu krzyczeć ze strachu.
Wiem, ale Iwan w tej masce potwora wygląda bardzo realistycznie i przeraża mnie.
Milen, przecież to tylko ja. Boisz się swojego kolegi?
Jak dla mnie to on jest straszny nawet bez maski.
Co za złośliwa snopka.
Iwan, zakładaj z powrotem maskę, przecież grasz potwora. A ty, Milen, nie możesz wychodzić ze swojej roli.
Mhm. O, zaśpiewam sobie piosenkę na odwagę. Zawsze mi poprawia humor. Stary wilk, stary wilk, odejdź stąd jak najszybciej. A!
I Oscar dla najbardziej żałosnego, skulonego kota, który boi się własnego cienia, otrzymuje Milen!
Hmm.
Chloe? Bawić się to?
Tak? A nie może?
Milen! I co, nikt za nią nie pobiegnie?
Milen, zaczekaj! Nie zwracaj uwagi na te jędze. Łatwo im oceniać, bo nie grają przed kamerą. Radzisz sobie super. Wracajmy. Obiecuję ryczeć trochę delikatniej. Masz znaczek mojego ulubionego zespołu, Czachołamacze Zombie.
Dzięki. Wiesz, to jest bardzo miłe z twojej strony, ale one mają rację. Ja nie nadaję się na aktorkę. Przepraszam.
Plan filmowy, o tak. Ogromne emocje. Udawane, ale także te bardzo, bardzo prawdziwe. Leć śmiało, moja mała Akumo, i zawładnij duszą tej młodej, zagubionej artystki.
Dzięki, Chloe. Po prostu genialnie. Jak mamy nakręcić film bez naszej głównej aktorki?
A komu ona jest potrzebna? Jest potwornie słaba.
Sama jesteś słaba! Milen wypłakuje sobie przez ciebie oczy w łazience.
Ja? Słaba?
Hej, hej! Wszyscy macie się uspokoić! Masz rację, Chloe jest słaba, ale kłótnie nic nam teraz nie pomogą. Ja jestem producentem i zrobię wszystko, żebyśmy skończyli zdjęcia do filmu jeszcze dziś.
Termin zgłoszeń na festiwal filmów krótkometrażowych mija jutro. Dokładnie dwadzieścia sześć godzin, piętnaście minut i czternaście, trzynaście sekund od teraz.
Dziękuję ci, Max. Potem jeszcze tylko montaż, udźwiękowienie, efekty.
To kto może zastąpić Milenę?
No, oczywiście ja!
Ty nawet nie czytałaś scenariusza.
Jasne, że czytałam. Przynajmniej pierwszą scenę. Mogę nawet wam powiedzieć, że na końcu agentka Smith całuje się z oficerem Jonesem.
Ty to napisałaś?
Uspokój się. Nie napisałam tego.
Bo ja to napisałem. Taka malutka zmiana. Wiecie, żeby odrobinę ożywić akcję.
Co? Zmieniłeś mój scenariusz i nawet mnie nie poinformowałeś? To nieuczciwe.
Przepraszam bardzo, to nasz wspólny scenariusz.
Soczku?
O, dzięki, Rose.
A jaka to różnica, kto co napisał? Trzeba nakręcić ten film, zgadza się?
Chloe ma rację. Dyrektor pozwolił nam przebywać na terenie szkoły najdłużej do szóstej. Zostało dziewięć godzin, dwanaście minut i dwanaście sekund, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć.
Nie może dojść do pocałunku Adriana i Chloe. Nie ma mowy!
Ten wątek i tak w ogóle nie ma sensu. Emocjonalna droga głównych bohaterów.
Zaczekaj. Nie pozwólmy Milen tak po prostu zrezygnować z grania. Tak nie można. W końcu wspólnie wybraliśmy ją do głównej roli żeńskiej i wspólnie mamy zrobić ten film. Ona nas teraz potrzebuje. Zamierzam ją znaleźć i przyprowadzić.
A ty jak zwykle chcesz zbawić cały świat. Mam rację, Marinette? Będziesz musiała przeszukać wszystkie zapchlone dziury w całym mieście.
Dlaczego zawsze muszę być taka wycofana i przerażona?
Postraszycielko, ja jestem władca ciem. Do dzisiejszego dnia odczuwałaś strach, ale od tej pory będziesz siać go w oku. A jak już im pokażesz, jak się przez nich czułaś, oddasz mi w zamian drobną przysługę.
Dobrze, władco ciem.
Milen! Milen? A? Aha. Y. A. Mm.
E, e.
Marinette!
Ha?
Znalazłaś Milen?
Nie.
To lepiej, żebyś jak najszybciej wróciła na plan, bo za chwilę będzie tam odchodziło niezłe całowanko.
Pora, żebyś rozpoczęła taktykę terroru, postraszycielko, i rozkwitła.
Postraszycielka, ujęcie piętnaste.
Akcja!
A ja nie boję się żadnych tam postraszycielek czy innych. Oficerze, jakkolwiek masz na imię. A teraz pocałuj mnie.
Cięcie!
Marinette, co ty wyprawiasz? I to w samym środku ujęcia. To ja jestem tutaj reżyserem, jakbyś nie wiedziała. I ja mówię cięcie, nikt inny, zrozumiano?
A ja jestem producentką. To Milen miała być gwiazdą tego filmu.
Nie mamy czasu. I z tego, co tutaj widzę, Milen zaginęła w akcji bez śladu. Kręcimy jeszcze raz tę scenę.
Ale od początku? E?
To żałosne. Agentka Smith wcale teraz nie myśli o żadnym facecie. Dopiero co niuchacz został pożarty.
Chcesz, żebyśmy skończyli ten film, czy nie?
A może zróbmy w takim razie z agentki Smith pielęgniarkę? To rozwiąże wszystkie problemy.
Mm, przepraszam, ale właściwie jak?
Tego nie wiem, ale będę wyglądać rewelacyjnie w fartuszku.
Nie no, błagam, nie będziemy kolejny raz zmieniać fabuły.
Wykreślam swoje nazwisko z tyłówki.
Nikt nawet nie zauważy tego braku, śmiało.
Co?
Natychmiast macie się uspokoić! Przy filmie konieczna jest współpraca. Myślę, że twój pomysł z pielęgniarką jest genialny.
Oczywiście, że to genialny pomysł. Przecież jest mój.
Tylko że Chloe, przecież ty nie masz fartuszka.
Właśnie! I dlatego od samego początku ta propozycja była nie do przyjęcia.
Chyba powinnaś pójść ze swoimi asystentami na dół do gabinetu pielęgniarki i poszukać fartucha.
Aha. Kim? Max, idziecie z nami. Awansowaliście na garderobianego i ochroniarza.
A? Mm.
Brawo, pani producentko! Znów zostaliśmy bez głównej aktorki.
To prawda, ale przynajmniej pozbyliśmy się Chloe.
Co dalej proponujesz?
Musimy odnaleźć Milen, na pewno gdzieś tutaj jest.
Mówiłem ci już, tik-tak, nie mamy wiele czasu. Potrzebujemy aktorki i to już.
Marinette może zagrać.
Co? Nie, ja się nie nadaję, ja jestem producentką.
Ale chyba chciałabyś pocałować Adriena.
A... Tak, ale nie w ten sposób.
Pielęgniarski fartuszek. Jestem po prostu przegenialna. Nawet tej tępej Marinette spodobał się mój pomysł.
Pamiętaj, robię to tylko z grzeczności. Mhm. Jak tylko wróci Milen, przejmuję z powrotem swoją rolę.
No pewnie, że tak. Wyluzuj trochę. Ale pomyśl tylko, już jutro będziesz wspominać swój pierwszy pocałunek z Adrienem.
Hej, coś mi tu nie gra. Marinette nigdy nie podobały się moje pomysły. Perfidnie nabrała nas wszystkich.
A?
Poszukajcie tego głupiego fartucha na wszelki wypadek.
Słyszałeś ten dźwięk?
Nie. Jaki?
Absolutnie niewiarygodne.
Co takiego?
A mówiłam, że no musimy zagrać bardzo wiarygodnie.
Nie martw się, będzie dobrze.
E...
Wszyscy gotowi? Kamera!
Postraszycielka, ujęcie szesnaste.
Akcja!
Wcale się nie boję tego potwora, oficerze Jones!
Cięcie! Wiedziałam!
Tak trudno zapamiętać, kto na planie mówi cięcie?
Wspaniale to rozegrałaś, Marinette! Cała ta piękna przemowa o współpracy, a potem wbijasz mi nóż w plecy! Ale ten wasz głupi filmik nie ma szans na festiwalu, jeśli w nim nie zagram, bo mój tatuś jest członkiem komisji!
Też to słyszeliście?
O, jeśli to wasza kolejna próba usunięcia mnie z filmu, to zapomnijcie o tym. Nie pozwolę, żeby...
Teraz już na pewno coś słyszałam. Trzeba sprawdzić, co to.
Może po owocku na drogę?
Hej! Gdzie jesteście, chłopaki? Kim? Max! Odezwijcie się!
Widziałam już gdzieś taką samą różową maź. W toalecie!
Opaska Kima!
Zniknęli!
Albo raczej próbują nam zrobić głupi żarcik.
Musimy iść do dyrektora i opowiedzieć mu o tym, co się wydarzyło. Nino, no weź, przestań nagrywać!
Nie ma mowy, to będzie niezły materiał.
Ech, pora wprowadzić do gry moje alterego.
Hej, Adrien! A ty dokąd, co?
Zostawiłem strój oficera Jonesa na górze, a powinienem mieć go ciągle na sobie.
Huh.
Czas na przemianę, Plagg.
Co ty wyprawiasz?
Niech myślą, że ja też gdzieś zniknąłem.
A gadasz na mnie, że śmierdzę camembertem.
Plagg, wysuwaj pasury!
Panie dyrektorze, można?
O, chyba dyrektora też zaatakowała ta maź.
Czas na przemianę. Tiki, kropkuj! Ha!
Czy ktoś widział agentkę Smith? To znaczy Marinette?
O nie! To jest telefon Marinette!
O.
O, szybko, sprawdźcie okna!
Wariactwo.
O, jesteśmy w pułapce! Muszę zadzwonić do tatusia.
Co ty, nie wiesz, że w horrorach telefony zwykle przestają działać?
Brak zasięgu.
Ani jednej kreski. Przecież mówiłem! Buja!
Zdaje się, że macie kłopoty.
Biedronka będzie w moim filmie? Po prostu czad!
Oraz na moim biedroblogu.
Musimy wszyscy jak najszybciej ewakuować się z budynku.
E -e. Łatwo ci powiedzieć, Biedrona.
Podwójny czad!
Próbowałem przeciąć tę maść, ale się nie da. Jest nie do ruszenia. Czyli wychodzi na to, że jesteśmy uwięzieni w szkole. Nie ruszajcie się stąd i zrelaksujcie się. Przespacerujemy się, piękna damo. Oboje wiemy, że władca ciem znalazł sobie kolejną ofiarę w kimś z naszej szkoły.
Jest jeden sposób na pozbycie się tej różowej mazi i wyjście stąd. Musimy złapać Akumę.
Zgadza się. Uwielbiam, kiedy czytasz mi w myślach.
Mm. Ach. Najpierw spróbujmy znaleźć to straszne coś i jego więźniów.
Jejku, znowu to zrobiłaś.
Mnie tu nie ma! Poszukiwanie zaginionych uczniów i rozwiązanie tajemnicy z czarnym kotem i Biedronką.
E...
Czuję, że ten film to będzie niezły hicior.
Zbierzcie się, wszyscy do mnie! Ty też, panie Spielberg.
Rozkoszuj się ich strachem, postraszycielko. Karm się nim. Strach daje ci potęgę, a niedługo pomożesz mi zdobyć nieskończoną władzę.
Bezpiecznie się odłączyć, niż głupio biec za tłumem. Po co się z nimi trzymać, skoro same możemy się ukryć?
Widzicie?
Czy ktoś rozpoznaje ten but?
To trampek Adriena.
Bardzo dziwne. Nie ma wokół różowej mazi.
Właśnie, że jest.
Szybko, uciekajcie!
Ekstra. Super ekstra.
Fuj! Jak ci na imię? Śliniawica? Koty nie boją się takich zaślinionych ropuch.
Skupmy się i znajdźmy miejsce ukrycia Akumy.
Nic tu nie widzę, tylko litry szlamu.
Ratunku! Ratunku!
Strach! Staje się silniejsza dzięki strachowi!
Im bardziej wszyscy boją się potwora, tym staje się on silniejszy. Pokonajmy strach, a pokonamy jego!
Okej, ale najpierw musimy wydostać się z tej mazi, zanim całkiem zaschnie.
A! A! A!
U?
Zauważyłeś, że potwór nie ruszył tylko Iwana?
Ta, ciekawe dlaczego.
Myślę, że ten potwór to jest Milen.
A gdzie są Sabrina i Chloe?
Znajdziemy je, nie martw się, jeśli uda nam się stąd wyjść.
Całe szczęście, że ja od urodzenia mam takie genialne pomysły. Nikt się nigdy nie przedrze przez tę naszą barykadę. Możemy się wyluzować i poczekać, aż czarny kot i Biedronka zrobią.
E? E? Spóźniliśmy się!
Patrz na to! Możemy wyśledzić potwora.
<laughs> Tak! To jest po prostu odlot!
Jeśli możesz, to nie odlatuj przez chwilę, dobrze?
Sorki.
Ich strach da ci dosyć mocy, by pokonać Biedronkę i Czarnego Kota. A teraz przynieś mi ich Miracula!
Halo, czy ktoś tu jest?
Biedronko, to ja, Chloe Bourgeois!
Spokojnie, wyciągniemy cię stamtąd!
Moglibyście się pośpieszyć.
Czy jest tu ktoś jeszcze? Pan dyrektor?
Obecny.
Alex?
Jestem!
Nataniel?
Tak!
Adrien? Adrien?
Tak, jestem tutaj!
Ugh.
<laughs> A co jest z Marinette?
W porządku, wszyscy są! Ugh, nie mogę tego ruszyć! Spróbujcie się uspokoić, zaraz wymyślimy sposób na uwolnienie was. Okej, robi się troszeczkę strasznie.
<laughs>
Szczęśliwy traf! Struny do gitary? To ma być jakiś żart. Gitara, muzyka, piosenka Milen! Hmm? Ech. A!
Ach. Nie! Dość tego! Miarka się przebrała! Kotaklizm!
Uwaga! Teraz zaśpiewamy piosenkę.
Piosenkę? I to jest twój plan?
Mamy szansę wygrać tylko wtedy, gdy będziemy kontrolować strach. Wszyscy znacie Starego Wilka, prawda?
Mówisz serio? Stary wilk? E...
Dołączysz do zespołu?
Yeah!
Wszyscy gotowi? I raz, i dwa, i trzy, i cztery! Stary wilk, stary wilk, wiecznie śmierdzący gad.
Stary wilk, stary wilk, chcesz kopnij wilka. Stary wilk, stary wilk, odejdź jak najszybciej stąd. Stary wilk, stary wilk, poczuć okropny.
To naprawdę działa!
Taki sam znaczek dałem dzisiaj Mile.
To w nim się ukryła Akuma. Koniec twoich rządów, mała Akumo. Pora wypędzić złe moce! Mam cię! Papa, miły motylku. Niezwykła Biedronka!
Zaliczone!
O, o.
Ekstra.
Nie przestraszysz mnie, Biedronko. Wiem, że ostatecznie cię pokonam. Kiedyś znajdę sposób, aby cię skutecznie zniszczyć. Koniec.
I jak, proszę pana, co pan powie? Niezłe, prawda? Odrzucił nasz film. Powiedział, że kostium potwora został słabo wykonany i potwór wygląda niewiarygodnie. Nie żartuję.
Nie przejmuj się tym. Każdy znany reżyser miał trudne początki.
Tak, chociaż spodziewaliśmy się całkiem innego pocałunku w ostatniej scenie.